Dzisiaj album angielskiego fotografika i nie tylko, Cecila Beatona, który urodził się w 1904 roku, a zmarł w 1980. Jego pierwsze zetknięcie z fotografią to był aparat jego niani, która go nauczyła w dzieciństwie wywoływania filmów, w ogóle robienia zdjęć. Natomiast zaczął studia od historii sztuki i architektury. W związku z tym, tak jak tutaj widać, jego jakby uzdolnienia były wszechstronne. Nie tyle potrafił fotografować, co także projektował dekoracje i kostiumy. Między innymi za kostiumy, które nosiła Audrey Hepburn w filmie My Fair Lady, dostał Oscara, też nagrody Tony. Sporo różnych produkcji inscenizował dla teatru i filmu, ale zawsze jest bardziej znany z fotografii, która towarzyszyła, może tak powiem, na 50% pozostałe produkcje artystyczne, czyli dekoracje i kostiumy też dużo czasu mu zajmowały. Jego muzą, jak tutaj widać, była Greta Garbo, wiązała go z nią długa przyjaźń. Także robił też sporo takiej fotografii, można było powiedzieć, reportażowo-ulicznej. Były to tak zwane, jak się obecnie mówi, troszkę artystyczne portrety w różnych wnętrzach, nie typowo takie stylizowane, chociaż był też oczywiście takim rasowym fotografem mody i robił sporo zdjęć, był regularnym fotografem etatowym w czołowych dwóch magazynach amerykańskich, a więc Vanity Fair i Vogue. I większość tych fotografii tutaj z tego albumu poświęconego nowojorskim i właściwie amerykańskim latom twórczości Cecila Beatona możemy tutaj właśnie zobaczyć. Poza fotografią mody, tak jak tutaj widać, robił fotografie portretowe, między innymi artystów rockowych, chociaż głównie skupiał się na teatrze i filmie. Jak widać, jest to artysta wszechstronny, potrafił sobie radzić z wieloma dyscyplinami sztuki, a co najważniejsze, w każdej się dobrze sprawdzał i został zapamiętany jako jeden z ważniejszych fotografików XX wieku. Także warto do niego wracać, warto uczyć się na jego fotografiach, jak dobrze fotografować. No i na koniec Marlena Dietrich na okładce. Dziękuję za uwagę.